Dzień dobry, witam Państwa, Jan Śpiewak.
Piotr Ikonowicz.
To jest program w telewizji wPunkt.
Lewy?
Do lewego. Szanowni Państwo, dzisiaj rozmawiamy na temat, który wstrząsnął Polską, czyli o śmierci trzydziestoletniej Izabeli, e, która trafiła do szpitala, gdy odeszły, e, była w ciąży, odeszły jej wody ciążowe w piątym, na początku piątego miesiąca e, ciąży, to jest tak zwane bezwodzie, i trafiła do szpitala. E, I niedawno zostały ujawnione es em esy, które wysyłała z tego szpitala Izabela do e, swojej matki. Przeczytajmy je. Dziecko waży czterysta osiemdziesiąt pięć gramów. Na razie dzięki ustawie aborcyjnej muszę leżeć i nic nie mogą zrobić. Zaczekają, aż umrze lub coś się zacznie, a jeśli nie, to ekstra. Mogę spodziewać się sepsy. I tak rzeczywiście się stało. Lekarze prawdopodobnie, którzy byli wystraszeni ustawą, właściwie wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, który zdelegalizował w Polsce de facto całkowicie aborcję, bali się doprowadzić do, no, wywołać tutaj poronienie i czekali, aż ten płód umrze, wywołując wstrząs septyczny, na który Izabela zmarła. Tej śmierci na pewno można było uniknąć. Jest to wstrząsający efekt tego barbarzyńskiego wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Wszystko odbywa się pod hasłami obrony życia, walki o życie, ale spójrzmy na dane demograficzne, jak wygląda obecnie sytuacja życia naszych obywateli w Polsce. I te dane demograficzne są absolutnie przerażające. Mamy najgorszą sytuację demograficzną od czasów drugiej wojny światowej. Od, drugiej, od czasów drugiej wojny światowej nie rodziło się tak mało dzieci w Polsce. Po prostu kobiety w Polsce z różnych przyczyn, oczywiście nie tylko z powodu ustawy, wyroku Trybunału Konstytucyjnego antyaborcyjnego, boją się po prostu rodzić dzieci. Polska staje się krajem nie po prostu do rodzenia dzieci, nie do posiadania rodziny. Młodym ludziom jest tutaj bardzo, bardzo ciężko. Jakby ten ostry, pro-życiowy kurs naszej partii rządzącej no, był skorelowany z tym, jak bardzo się tutaj źle traktuje życie w rzeczywistości. Tak? Szanowni Państwo, zastanowiliśmy się z Piotrem Ikonowiczem, do czego porównać tą sytuację. I oczywiście jedna sytuacja, którą jakby rzuca się sama w oczy, to jest sytuacja, która miała miejsce parę lat temu w Irlandii. W Irlandii od lat osiemdziesiątych obowiązywało bardzo ostre antyaborcyjne prawo. W latach osiemdziesiątych wprowadzono do konstytucji poprawkę, która zrównywała życie płodu z życiem człowieka. No i To był efekt, no, można powiedzieć, bardzo konserwatywnej polityki ówczesnego rządu irlandzkiego, który był pod ogromnym wpływem Kościoła. Ten wpływ Kościoła, no, można powiedzieć, że zmniejszył się lub w ogóle uległ w gruzach po wybuchu gigantycznego skandalu pedofilskiego w kościele w Irlandii. I tutaj sam prymas Irlandii, to jest cytat, księża molestowali tak wiele dzieci, że nie mogli zapamiętać ich imion. Również w Polsce mamy skandal pedofilski w kościele, który jest do tej pory niewyjaśniony. Zaufanie do kościoła jest najniższe od osiemdziesiątego dziewiątego roku. I ta, te prawo antyaborcyjne w Irlandii doprowadziło właśnie parę lat temu do śmierci młodej migrantki Savity Halappanavar w dwa tysiące dwunastym roku, która nie otrzymała opieki medycznej w trakcie poronienia, co doprowadziło do sepsy. I ona zmarła. I ten, ta śmierć, ta barbarzyńska śmierć wywołała wielki ruch na rzecz referendum, które miało w, w Irlandii zalegalizować aborcję. I faktycznie ta, ten ruch, Repeal the Eighth, czyli właśnie usuńmy ten ósmy artykuł, ósmą poprawkę Konstytucji Irlandzkiej. Ta wielka kampania była właśnie pod tym hasłem i również dwa lata temu Irlandczycy w referendum zdecydowali o tym, żeby de facto aborcję w Irlandii zalegalizować. No i teraz moje jest pytanie takie, Piotrze, czy, jaka jest droga nasza w tym momencie do tego, żeby zalegalizować aborcję? Bo mam wrażenie, że to jest temat, który wszystkim gdzieś unika. Jak mamy to zrobić? Czy mamy to zrobić przez ustaw-, przez Sejm? Czy mamy to właśnie zrobić przez referendum? W jaki sposób możemy do, no, po prostu tą sytuację zażegnać? Te ogromne protesty, te czterysta tysięcy osób, które wyszło na ulicę rok temu, mam wrażenie, że ta energia się rozpłynęła. Czemu się tak dzieje?
Ja myślę, że to jest jeden z takich klasycznych przypadków, w których demokracja nie działa. A jednocześnie instrumentem, który się nasuwa, jest referendum. Tyle tylko, że referendum w Polsce nie jest dla Sejmu i dla rządzących wiążące, czyli ma wyłącznie charakter konsultacyjny. To jest ta luka, to jest to, ten brak, ten deficyt demokracji w polskim systemie politycznym. I jeżeli ludzie masowo wychodzą na ulicę, to właśnie dlatego, że system demokratyczny nie działa. I ja mam nadzieję, że zapowiedziane protesty znowu wybuchną. Nie, że zostaną zorganizowane, bo to nigdy tak nie działa, one muszą wybuchnąć oddolnie. Tak jak, tak jak w Irlandii, przecież tam też ludzie wyszli na ulicę i potem zrobili referendum, jak się policzyli na tych ulicach i to jest bardzo ważny element. Ja przypomnę, co się zdarzyło, bo nie wszyscy mają taką wyobraźnię, ale ja czytając między wierszami tych relacji prasowych wyobrażam sobie scenę, w której decydujące jest owo bicie serca. Mianowicie powiedzieli ci lekarze, że oni Tak długo nie będą dokonywali cesarskiego cięcia, czy przyspieszali porodu w momencie, kiedy płód był skazany już na śmierć. Było wiadomo, że z tego żywego dziecka nie będzie, póki, póki bije serce płodu. Im dłużej biło serce tego płodu, tym mniejsza szansa na przeżycie matki. Przez jakiś czas biło i serce płodu, i serce matki, ale ponieważ tak długo liczono ten tętno tego no, dziecka skazanego na śmierć, że skazano na śmierć matkę. Czyli mamy jakby dwa dobra tutaj zestawione i to jest z dziedziny moralności zadanie, mianowicie, czy po to, żeby skazane na śmierć stworzenie, dziecko, płód, jakbyśmy go nie chcieli nazwać, życie, pożyło jeszcze kilka minut, godzin, sekund dłużej, trzeba skazać na śmierć kobietę, która mogła żyć jeszcze całe lata, która miała całe życie przed sobą, była to młoda, trzydziestoletnia kobieta. E, lekarz, który to komentował z tego szpitala, mówił, że oni się nie bali wcale ci lekarze, bo są dzielni położnicy, są odważni ludzie. No, jednakowoż bardzo odważni nie byli, skoro nie śpieszyli z ratowaniem życia i skoro kierowali się możliwą karą. Bo teraz trzeba by sobie zadać pytanie, skoro pani Przyłębska, która moim zdaniem od dzisiaj możemy śmiało powiedzieć ma krew na rękach i jej kompanii nowo mianowani, stworzyli prawo, w ramach którego lekarz, który by przyspieszył ten poród, a może zgon tego, tego życia właśnie, mógłby odpowiadać karnie, jak dużą karę mógłby ponieść i jak wielki byłby skandal, gdyby skazano lekarza za to, że uratował życie matki.
No tak, tylko czy możemy od lekarzy wymagać w tej sytuacji heroizmu, czy...
Ja sobie wyobrażam, że akurat zawód lekarza to jest zawód heroiczny. Oczywiście nie każdy jest Januszem Korczakiem, który poszedł z tymi dziećmi do gazu, ale tu nie mówimy o pójściu do gazu, tu mówimy o jakichś problemach prawnych. Z jednej strony lekarz naraża się na jakiś wyrok, a z drugiej strony kobieta umiera. To są niewspółmierne dobra. W imię ratowania życia należało a, powołać się na klauzulę sumienia i, i, i dokonać nawet aktu obywatelskiego nieposłuszeństwa. I ja mam nadzieję, że znajdą się po tej tragedii odważni lekarze w Polsce, którzy w takiej sytuacji postąpią inaczej i których my będziemy w ramach społeczeństwa obywatelskiego bronić do końca. A jednocześnie chcę powiedzieć o tym, jak się zachowają sądy, bo ja akurat miałem z tą sytuacją do czynienia wcześniej, z bardzo analogiczną sytuacją. Otóż doktor Hazan, kierując kliniką położniczą w Warszawie do, i prowadząc ciążę pewnej pacjentki, doprowadził do tego, że zmusił ją do urodzenia dziecka skazanego na to, że nie przeżyje, że pożyje najwyżej e, parę godzin, bo ono nie miało nawet mózgu, prawda, i tak, no to był strasznie zniekształcony płód. I ja napisałem felieton pod charakterystycznym tytułem Hazan, wcielenie szatana, gdzie pisałem o tym, że właściwie jest on jak wszystkie plagi egipskie, że od niego wolelibyśmy szarańcze. Słowem byłem, dałem wyraz pewnemu oburzeniu moralnemu z powodu skazania kobiety, skazania kobiety na śmierć. I w pierwszej instancji zostałem skazany wyrokiem karnym na, na karę pozbawienia wolności w zawieszeniu. Była bardzo surowa kara, jak na to, że napisałem jakiś, jakiś felieton.
Boże.
Prawda, na pół roku chyba, ale, ale w drugiej instancji, bo mój adwokat się nie bardzo spisał, więc w drugiej instancji postanowiłem sam się bronić.
No to...
I ta, między pierwszą instancją a drugą instancją był czarny protest.
Mhm.
Czyli te wszystkie kobiety wyszły na, na ulicę, a skład sędziowski był kobiecy.
Tak.
Trzy kobiety mnie sądziły w apelacji. I ja wygłosiłem, to jest też dostępne na YouTubie, wygłosiłem, bo sam siebie <laughs> nagrałem na komórce, a półgodzinne feministyczne przemówienie.
Mhm. I zadziałało.
I w rezultacie wprawdzie pozostała jeszcze jakaś grzywna, ale nawet sąd wycofał zakaz rozpowszechniania artykułu, więc mogę go cytować.
No tak, tylko że tutaj e, dobrze, dobrze.
I, i nie, ale ja pokazuję, że możemy się spotkać z sytuacją, w której sądy wcale nie będą skazywać lekarzy, którzy uratowali kobiety, które, które były zagrożone właśnie taką ciążą.
No, tak, ale... No tak, tylko to są dwie rzeczy. Po pierwsze, sądy odpowiadają za tę sytuację, szczególnie mówię tutaj o sądzie pod tytułem Trybunał Konstytucyjny, który ma...
A nie, nie, ty nie, ty nie, nie mieszaj sądów do tego przedsięwzięcia, bo to jest dziwna konstrukcja.
No nie, nie, ale to nie, to nie, no bo...
To jest konstrukcja z trzech palców, ten Trybunał Konstytucyjny dzisiaj, no.
No nie, no nie, bo to nie jest tak, że to Trybunał y, y, pani Przyłębskiej y, był, miał taką y, interpretację y, tylko i wyłącznie ustawy zasadniczej, jeśli chodzi o y, aborcję, tylko taką po, bardzo podobną y, interpretację miał profesor Zoll, y, który przecież uwalił liberalizację ustawy aborcyjnej w dziewięćdziesiątym szóstym roku, która S L D przygotowała, wprowadzając możliwość legalnej aborcji w przypadku społecznych, ważnych społecznych powodów i to Zoll został, uwalił to. Potem mieliśmy wypowiedzi profesora Rzeplińskiego przecież już po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, że on właściwie się z tym wyrokiem zgadza, więc my mamy ekstremalnie prawicowe, konserwatywne elity prawnicze, sąd, sędziowskie, które mają bardzo jasne orzecznictwo po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jeśli chodzi o ustawę zasadniczą. Więc jakby sądy nas doprowadziły do tego, ale sądy to jest jedna sprawa, a druga to jest odpowiedzialność naszej klasy politycznej, która no jakby doprowadziła do tej sytuacji. Tak? Tak? I teraz pytanie...
Ale ty nie wrzucaj wszystkich sędziów do jednego worka, bo są tacy i tacy sędziowie.
Ale... No tak, ale to, że jakby jest tu konsensus wśród szefów Trybunału Konstytucyjnego, że aborcja to zło, jest powszechny i dotyczy również tych liberalnych...
Ja w ogóle nie uważam, że Trybunał Konstytucyjny z ostatecznością wyroków to był dobry pomysł.
Liberalnych...
Uważam, że to, że można było odrzucić dwoma trzecimi głosów parlamentu, to było dobre rozwiązanie, bo nie może kilku ludzi w togach decydować o tym, jakie jest prawo w państwie.
No tak, ale... Ale teraz jaki jest pomysł na to, żeby tę ustawę, znaczy właściwie tę sytuację zmienić? No bo Lewica zbiera podpisy pod ustawą liberalizującą ustawę i ja nie do końca rozumiem tą logikę, że posłowie w Sejmie tak, ale ludzie w referendum nie. Posłowie w Sejmie też nie bardzo wyobrażam sobie, żeby, nie wiem, posłowie Hołowni czy posłowie, część posłów Platformy Obywatelskiej głosowała za liberalizacją ustawy. Moim zdaniem to jest bardzo życzeniowe myślenie, które w następnym Sejmie prawdopodobnie PiS przegra następne wybory, jak wszystko na to wskazuje. I co? I myślisz, że będzie większość w Sejmie, która będzie chciała legalizacji aborcji?
Ja przepraszam, ja czytam sondaże i ja nie widzę, żeby tak znowu PiS przegrywał te wybory.
No, to jest kolejna rzecz, czyli, no, czyli, kole, czyli co, będzie, zostaniemy z tą aborcją na kolejne lata?
Czyli nie, nie, czyli de facto to, co my musimy zrobić jako społeczeństwo, jako ludzie o wrażliwych sercach i sumieniach, a to musimy zmusić PiS do wycofania się.
A w jaki sposób?
Czyli, no właśnie przez referendum.
A, no właśnie.
Dlatego, że jak oni zobaczą tłumy na ulicach, a potem zobaczą, że ludzie masowo głosują dokładnie odwrotnie niż oni chcą, przecież oni mają już pierwszy sygnał. Masowe wypisywanie dzieci z religii, tak?
Tak.
Jeżeli oni, bo my nie dokończyliśmy jakby tej sprawy irlandzkiej. Sprawa irlandzka nie skończyła się na zmianie w konstytucji i na wyniku referendum i na całkowitej praktycznie liberalizacji prawa aborcyjnego.
Mhm.
Irlandia z kraju ultrakatolickiego stała się przodującym krajem laickim, w którym Kościół odgrywa zupełnie marginalną rolę.
Tak.
I moim zdaniem y, trzeba też apelować do rozsądku i Kościoła, i hierarchów Kościoła.
No.
Nie, nie, czekaj, czekaj. To nie są głupi ludzie, jest tysiącletnia organizacja, ona nie ma samych głupków. To znaczy nie, nie wszyscy oni opadają te dyrdymały, prawda, że, że Harry Potter to diabeł, tak? Nie, nie. Część to ma naprawdę wszystkich po, wszystko po kolei w głowach i to jest po pierwsze, a po drugie do rozsądku tych rządzących konserwatystów, którzy mogą się znaleźć za chwilę w kraju takim jak Irlandia, gdzie nie będą mieli już tej podpory moralnej, politycznej i duchowej, jaką jest Kościół przy każdych wyborach krzyczący z ambony, bo może dojść do tego, że mogą sobie będą sobie mogli księża zdzierać gardła w niedzielę wyborczą, a to już nic nie będzie dawało wyborczą.
Znaczy, mi się wydaje, że to referendum, ono, to też powinno być referendum w sprawie relacji między państwem a Kościołem, tak? Znaczy, że tam też powinno zostać zadane, zadane takie pytanie. Ale moim zdaniem referendum też jest odpowiedzią na to, jak skanalizować i jak zinstytucjonalizować ten e, gniew i ten, e, który, który wyraził się w tych protestach rok temu. Ja to y, pamiętam po prostu y, rok temu, jak ci ludzie wszyscy wyszli na ulicę i było jasne dla mnie, że e, no, długo nie mogą być na tej ulicy. No ile można protestować? Tydzień, dwa, no a potem musi się coś wydarzyć, tak? I co się wydarzyło? Powstał strajk kobiet, wyszła Marta Lempart z Michałem Bonim, stworzyła dwadzieścia pięć jakichś podkomitetów, e, zamienili to w strajk kobiet w kod e, bis.
I tak naprawdę całą tą energię przepalili. A wydaje mi się, że właśnie referendum byłoby szansą na to, żeby zbudować właśnie lokalnie komitety, które by zbierały podpisy, które by, żeby, żeby tą energię jakoś, wiesz, żeby to usystematyzować, tak?
Ale oczywiście, ja, ja chcę, ja chcę być, ja chcę być w tych wszystkich miasteczkach, gdzie były demonstracje kobiet, te pierwsze sprzed roku, chcę być tam na ulicy i zbierać te podpisy i rozmawiać z ludźmi, bo może się zrodzić ruch społeczny, który będzie tym przysłowiowym gajowym, który jakby przepędzi obie strony z lasu, tak?
Mm. Tak.
I PiS, i P O, i liberałów, i nacjonalistów, konserwatystów.
Tak.
Czyli rozsądny, oddolny, zdrowy ruch społeczny, gdzie no, najważniejszą <laughs> siłą będą kobiety, bo trzeba pamiętać jeszcze o jednym aspekcie, którego tu nie poruszyla, nie poruszaliśmy, mianowicie my żyjemy w świecie męskim, w świecie, w którym mężczyźni decydują o losie kobiet.
Tak. Tak.
I właściwie dotychczasowy feminizm à la Lempart polega tylko na tym, żeby obsadzić w roli obecnych mężczyzn kobiety, a nie skasować tej dominacji, wyzysku, całego tego ucisku, który jest w systemie kapitalistycznym istotą i którego podporą jest Kościół, Matka Nasza. Ja, ja chcę powiedzieć, że w Kościele są też zdrowe prospołeczne siły. Nie wszyscy tam są humbejbinami, nie wszyscy są fanatykami. Ja współpracuję z zakonnikami, z siostrami zakonnymi w pomaganiu ludziom, również kobietom w różnych sytuacjach takich, o których tu mówimy, czyli nie wszyscy, nie wszyscy są, są fanatykami i też do tych takich bardziej postępowych sił w Kościele trzeba się odwoływać, bo my nie mamy iść na wojnę religijną.
Mm.
My nie mamy atakować, my mamy bronić kobiet. Mamy bronić kobiet przed szaleńcami, którzy używają religii do siania nienawiści, bo na nienawiści budują strach i swój tytuł do władzy.
Tak. No tak, to jest też, wiesz, aborcja, ty to będziesz pamiętać lepiej, no, z początku lat dziewięćdziesiątych, ale to Dawid Ost opisuje, gdy Solidarność przestała bronić interesów robotników, prawda, gdy poparła reformy neoliberalne, terapię szokowo-Balcerowicza, no to jakby zmuszona była poszukiwać innej, że tak powiem, płaszczyzny działania i natychmiast pojawiła się aborcja, tak? I nagle te elity postsolidarnościowe, które powinny bronić robotników przed zamykaniem fabryk i tak dalej, i tak dalej, zajęły się zakazem aborcji, tak? I tu jest jakby pięknie pokazane, że konflikt klasowy w Polsce został zastąpiony konfliktem kulturowym i tak naprawdę...
Ale, ale przepraszam ciebie bardzo, ja akurat uważam, że sprawa aborcji jest czysto klasowa, bo bogate pojadą za granicę i se załatwią, a biedne pójdą do jakiejś babki i narażą życie i zdrowie.
Nie, ale... Nie, to jest pełna zgoda, tylko czy ten, ten klasowy wymiar tutaj w ogóle wybrzmiewa? No to czy to jest raczej kolejny...
Wybrzmiewa, a powiem ci dlaczego, bo teraz niedawno do mnie dzwonili różni ludzie, pytali, zastanawiali się, do jakiejś partii lewicowej byśmy się zapisali, ale może podobno Ikonowicz się z Śpiewakiem coś kombinują, to może do nich.
<laughs>
Otóż ja nawiązując do tych plotek chcę powiedzieć, że taka inicjatywa referendalna to jest również dla lewicy wielka szansa, ale właśnie dla takiej odważnej lewicy. Dlatego, że ja pamiętam, bo odwoływałeś się do mojej pamięci, bo ja jestem jednak starszy <laughs> dużo od ciebie.
Mhm.
Otóż była taka partia, nazywała się Unia Pracy i ona weszła samodzielnie do Sejmu dzięki kampanii referendalnej na rzecz liberalizacji aborcji.
Mhm. To był dziewięćdziesiąty trzeci rok, czy dziewięćdziesiąty pierwszy?
Coś takiego. Jaruga, Jaruga Nowacka.
Mhm. No oczywiście, no bo budujesz po prostu w te... Ruch możesz zbudować wokół tego.
Oczywiście, wychodzisz na tą ulicę i masz mandat w postaci zbierania podpisów, który łączy, a nie dzieli.
Tak. Tak. I wiesz, i dla mnie to jest... Tak, i robisz, mówisz tak, okej, teraz tego referendum nie przeprowadzimy, ale na przykład możemy go przeprowadzić tydzień po wyborach. I my idziemy jako partia jakaś tam, prawda, z tym programem, żeby, z tymi podpisami, my te podpisy złożymy tydzień po wyborach, jak już będziemy mieć, e, prawda, już PiS zostanie, straci większość w parlamencie, e, T V P już nie będzie szczuć i tak dalej, i tak dalej. I wtedy my w tym, w tym wchodzimy. Mi się wydaje, że to jest świetny program, tak? W tym referendum powinny być dwa pytania, max. Moim zdaniem powinno być pytanie dotyczące relacji Kościoła, czyli nie wiem, czy wypowiedzenie konkordatu, czy opodatkowanie Kościoła, no jakoś to trzeba e, ująć.
Likwidacja Komisji Majątkowej.
No to już dawno zlikwidowali.
Tak?
No tak, no to te pieniądze to już wiesz, z reprywatyzacji kościelnej to już dawno wiesz, tak jak z aferą reprywatyzacyjną.
<laughs> No, no. Ale poszło.
Poszło w Polskę.
Ale nie, nie, jest potrzebna, jest audyt, audyt, oczywiście w tym sensie, bo to likwi-, co z likwidacja?
Rozliczenie. A, to absolutnie.
A gdzie pieniądze?
Nie no, oczywiście, nie no, oni, oni w tej komisji majątkowej to ukradli po prostu nieprawdopodobne pieniądze.
A gdzie pieniądze? Tak.
Ten, ta, ta reprywatyzacja kościelna to był jeden wielki skok na kasę, zresztą z ubekami byłymi, żeby było śmieszniej. Więc to jest ten pro, to jest to, ta program i, i dokładnie tak. I wtedy mógłby wybrzmieć ten klasowy wymiar, tak, e, który gdzieś znika, bo mam wrażenie, że my ciągle jakby skupiamy się i ciągle są reprezentowane właśnie te, no ta klasa średnia z dużych miast.
Czyli Janek, robimy referendum w obronie życia kobiet.
W, w obronie życia kobiet, w obronie ich praw, no tylko że musimy chyba przekonać jeszcze naszych kolegów z lewicy, bo oni to referendum specjalnie się nie, nie palą.
Ale to jest sprawa techniczna, mamy przekonać miliony ludzi, a wszyscy potem się dołączą.
No dobra, no to zostawiamy Państwa w takim razie e, z takim pomysłem. Co Państwo na to, dajcie znać nam w komentarzach i walka trwa.
Trzymajcie wysoko sztandar i ducha nie gaście.
<laughs>